Powiedziałaś kiedyś, że wyhodowałaś sobie depresję. Co miałaś na myśli?
To, że nie dbałam o siebie. Nie miałam pojęcia, że głowa jest połączona z ciałem na przykład. I że to, jak się to ciało traktuje, wpływa na psychikę. Byłam takim robotem. W pracy dawałam z siebie 200%. Pierwsza do prowadzenia 12-godzinnych dyżurów w telewizji. Jeden po drugim. Nigdy nie odmawiałam. Do tego angażowałam się w toksyczne związki. Cały taki pakiecik. Funkcjonowałam tak przez lata, aż się dojechałam.
11 lat przepracowałaś w telewizji.
I to na żywo. Zajmowałam się polityką, wydawałam wiadomości, prowadziłam programy. Żyłam na gigantycznej adrenalinie. Początkowo mnie to kręciło, marzyłam o tym. Jako dziecko brałam do kuchni deskę, owoce. Kroiłam je i opowiadałam o tym, co robię, jakbym mówiła do kamery. W terapii próbowałam dojść, co tak naprawdę się kryło pod tym marzeniem. Może miałam nadzieję, że dzięki tej telewizji zostanę zauważona.
Przez kogo?
Rodziców? Że im wreszcie zaimponuję? Będą ze mnie dumni. Chciałam zrobić coś spektakularnego, żeby mnie docenili.
Na co dzień cię nie doceniali?
Tata był dyrektorem mojej podstawówki. To była mała szkoła na wsi, setka dzieciaków. Uczył w niej historii, geografii i WOS-u. Mama też była nauczycielką, główną w szkole. Uczyła matematyki, biologii, chemii i niemieckiego. Mieszkaliśmy na podwórku szkoły i rodzice bardzo się angażowali w jej życie także po lekcjach. Ciągle coś dekorowali, organizowali przedstawienia, robili gazetki. Każde wakacje to był remont szkoły. Spędzałam w niej mnóstwo czasu. Dopiero po latach zrozumiałam, jak niezdrowy to był układ i że mama powinna być mamą, ojciec ojcem, dom domem, szkoła szkołą. Tymczasem u mnie to wszystko było wymieszane. Wyobraź to sobie. Mam 7, 8 lat. Siedzę w szkolnej ławce, a moja mama mnie odpytuje, stawia oceny, poprawia, jak każde inne dziecko. Nie mogłam być wyróżniana. Musiałam się stać przezroczysta. I taka się stałam.